Znajdujemy się w tej chwili w samym centrum Katowic. Zaledwie pięćdziesiąt osiem metrów od dworca głównego znajduje się oddana w dwa tysiące trzynastym roku Galeria Katowicka. Zastosowane tutaj koryta Faserfix K S sto z rusztem szczelinowym pozwalają na odbiór wody opadowej z dachu galerii, zapobiegając podtopieniom i przedostawaniu się jej do wnętrza budynku oraz tworzeniu się kałuż na placu i dojściach do obiektu. Znajdujemy się na ulicy Dworcowej, której przebudowa rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Niegdyś ulica ta stanowiła wizytówkę miasta, później została zaniedbana, żeby teraz ponownie odzyskać swoją świetność. Charakterystycznym elementem ulicy Dworcowej jest stary bruk. Przez lata był przykryty asfaltem, ale teraz ponownie wyłania się na powierzchnię w towarzystwie tym razem nowoczesnych płyt granitowych. Produktem, który znalazł zastosowanie, jest Recyfix HiCap G, służący do odwodnienia i retencjonowania wody.
Zastosowane odwodnienie retencyjno-liniowe HiCap G typ osiem tysięcy o pojemności sto siedemdziesiąt jeden przecinek cztery litra na metr bieżący zapewni doskonałe odprowadzenie wód deszczowych z całego terenu.
Znajdujemy się na terenie Ronda Rynek u zbiegu wielu tras tramwajowych. Tutaj najważniejsze było skupić się na odwodnieniu linii tramwajowej. Do tego najlepsze zastosowanie znalazł produkt Faserfix Tram, który odwadnia wodę z torów, ale także z otaczających je powierzchni. Wzdłuż torów tramwajowych zastosowano odwodnienie liniowe z retencją Recyfix HiCap typ G. Ukryte pod powierzchnią korpusy z tworzywa wyposażone są w widoczną w nawierzchni szczelinę żeliwną. Dużym walorem tego rozwiązania jest możliwość układania odwodnienia po łuku. Można by pomyśleć, że znajduję się teraz w słonecznej Grecji. Ale nie, nadal jestem w centrum Katowic. Jest to strefa relaksu i odpoczynku, stworzona z myślą o mieszkańcach, ale i o turystach, którzy mogą podziwiać okolice. Jako kontynuacja odwodnienia z Ronda Rynek zastosowano tu również Recyfix HiCap G. Doskonałe odwodnienie do zbierania wody z powierzchni i dalej jej retencjonowania.
Kolejna bardzo ciekawa inwestycja to ten stojący za mną biurowiec K T W. Sporych rozmiarów budynek na stosunkowo niewielkiej powierzchni i bardzo duża ilość wody do przechwycenia z fasady budynku i szybkiego odwodnienia. Spore wyzwanie. Z tym najlepiej poradziły sobie koryta betonowe o odpowiedniej szerokości i dopasowany do tego ruszt prętowy wzdłużny, który po pierwsze ze względu na swoją powierzchnię wlotową idealnie odprowadzi wodę, ale także doskonale wpisuje się w architekturę tego budynku, nawiązując do jego fasady.
Całości dopełniły minimalistyczne odwodnienia szczelinowe przy fasadzie budynku. Estetyczne szczeliny wlotowe zbierają wodę deszczową z części placu oraz z drogi przeciwpożarowej.
Międzynarodowe Centrum Kongresowe to wielofunkcyjny obiekt, w którym mają miejsce różnego rodzaju wydarzenia widowiskowe, konferencyjne. Jest to gmach, który swoim kształtem przypomina bryłę węgla kamiennego, nawiązując tym samym do Górnego Śląska. Idąc dalej tym tropem, wszystkie odwodnienia, jak i ich elementy składowe wykonane są w kolorze czarnym, idealnie korespondując do otaczającej architektury. Gmach ten został wzniesiony na poprzemysłowym terenie i idealnie wkomponowuje się w publiczną przestrzeń miasta. Najbardziej charakterystycznym elementem tego budynku jest zielony dach centrum. Na miejscach parkingowych i wzdłuż przedniej fasady budynku zainstalowano wytrzymałe i stabilne betonowe koryta Faserfix K S o różnej szerokości rusztów i dopasowanej klasie obciążenia. Znajdujemy się na terenie Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. Ta prestiżowa inwestycja powstała na terenie dawnej kopalni Katowice. Zastosowano tutaj wiele różnych materiałów. Kamień, drewno, cegła. Idealnym rozwiązaniem stało się odwodnienie z dyskretną, elegancką szczeliną wlotową. Przykład Katowic pokazuje, że można w funkcjonalny i jednocześnie elegancki sposób połączyć ze sobą rozwój i rewitalizację miasta z zastosowaniem systemów jak najbardziej zbliżonych do tych naturalnych występujących w środowisku i zajmujących się zagospodarowaniem wody. Jeżeli inne miasta pójdą też tym tropem, przyniesie to bardzo wiele korzyści ich mieszkańcom.